Dobra, w końcu nadszedł ten czas, aby pokazać Wam, co zamówiłam w katalogu. W sumie nie wiem, jaki to był, bo to już jakiś czas temu. 15, dobrze, tak myślałam, że 15. Dobra, tak na szybko. Wzięłam sobie na spróbowanie perełki nowe, jakaś edycja limitowana, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jest to jakiś kolor sherry czy coś takiego. Ach, ja uwielbiam perełki. O, takie czerwone. Więc zobaczymy, jak to będzie zdawało rezultaty. Oczywiście nie mogłam się oprzeć i wzięłam edycję limitowaną Tender Care'ów, więc zobaczcie sobie, jakie piękne opakowania. Następnie wzięłam sobie zapas, oczywiście do mydła. Uwielbiam to mydło, mega gęste, pięknie pachnące, więc jak tylko jest zapas, to biorę. Wzięłam sobie dwa żele do mycia twarzy, moje ukochane z Novage'a, bo jeden żel w zestawie jest za mało dla mnie, muszę mieć pod prysznicem, wszędzie pod ręką, gdzie myję twarz, więc to jest super, więc wzięłam takie dwa. I co ja jeszcze tutaj mam? A, wzięłam na spróbowanie piegi, <laughs> takie do naklejenia, ale to bardziej dla moich dziewczyn. I wzięłam sobie za serduszka takie białko. Będę dodawała sobie do sosów, do różnych pokarmów, aby jednak wzbogacić. To jest w ogóle tak jakby bezsmakowe, nie? Można sobie dodawać gdzie się tylko chce, więc fajnie, bo zwiększyć można. A i no i jeszcze wzięłam sobie też nowość, serum z niacynamidem. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Zawsze jak są jakieś nowości, to lubię testować. No i to by było na tyle. Tu są nowe katalogi. I jeszcze w koszyku, coś mi się tutaj przekręca. I jeszcze w koszyku, no, spadacie mi. I jeszcze w koszyku miałam możliwość wzięcia kocyka, nie wiem, za 9,99, więc też sobie wzięłam. Kocyk fajna rzecz, kocyk zawsze się przyda. Taki fajny, milutki, za 9,90. Więc takie to są moje zakupy. Jestem bardzo ciekawa tego Tendercare'a. Dajcie znać, czy kupujecie Tendercare'y. Ja kocham. O, taki piękny Tendercare. To by było na tyle.